Jest dwunastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piątek pomiędzy Świętem Niepodległości a weekendem. Myślałem, że w taki weekendowy dzień będzie tutaj luźniej, a chcę zobaczyć, jak wygląda Aleja Tysiąclecia. Już nie pamiętam po ilu miesiącach przebudowy. W każdym razie miało to być już skończone, ale z tego, co przeczytałem w internecie, a tak głównie na stronie internetowej Kuriera Porannego, termin zakończenia budowy został przesunięty do końca lutego. Organizacja ruchu praktycznie od pół roku się nie zmieniła, czyli na wprost mogę jechać, ale samochody nie mogą jechać właśnie w przeciwnym kierunku. Ten fragment Tysiąclecia od skrzyżowania z Radzymińską i Bitwy Białostockiej do ulicy Wileńskiej, ten fragment jest jednokierunkowy. Do tego nie można z niego skręcić w Kombatantów. No i o ile tam były takie miejsca, które wyglądały na bardzo nieskończone, tak tutaj naprawdę są fragmenty, na których nieźle to wygląda. Skrzyżowanie z ulicą Kombatantów i Sokólską.
Tu się kończy przebudowa, skrzyżowanie z ulicą Wileńską, które nadal jest w formie takiego tymczasowego ronda. Sygnalizacja sobie mruga, a my jedziemy prosto, czyli tak, o, w tej chwili wjeżdżamy na rondo i zjeżdżamy z ronda oczywiście włączając kierunkowskaz. No i tutaj już fragment wcześniej skończony.